W CS-ie zostało rozegrane wiele turniejów, a przez te turnieje przewinęły się tysiące graczy. Jedni gracze byli lepsi, a drudzy gorsi, ale my dzisiaj pogadamy o tych najlepszych, którzy wygrali najwięcej turniejów w całej historii CS-a. Możecie obstawiać, kto będzie najlepszy. Myślę, że najbardziej utytułowany gracz jest dosyć nieoczywisty, ale ma sporo sensu. Ja nie spoileruję, subskrybujcie kanał i zanim zaczniemy to... Sponsorem dzisiejszego odcinka jest CSGO Skins, czyli strona, na której możecie zdobyć skiny do CS-a. Wystarczy, że w tym miejscu wpiszesz kod FRYTOOX i dostaniesz 2,10 na start oraz plus 10% do doładowania. Na stronie masz mnóstwo różnych skrzynek, od tych tańszych ze słabszymi skinami, aż po te drogie, w których zawsze leci kosa. Masz nawet odwzorowane skrzynki z CS-a, tylko że tutaj są trochę tańsze. Możesz też się pobawić na case battlach, gdzie możesz wygrać znacznie więcej skinów. Natomiast jeśli chcesz zagrać na biedaka, to na stronie masz codzienną darmową skrzynkę oraz darmowe skrzynki, na przykład za polubienie fanpage'a na Facebooku. A gdy będziesz chciał wypłacić skiny, ale żaden z zdobytych ci się nie podoba, możesz użyć Exchangera i wymienić kilka skinów na innego o tej samej wartości. Pamiętaj, żeby grać z głową i przechodzimy do odcinka. Nasze zestawienie otwiera Karrigan, czyli chyba najstarszy gracz w całym top 30 HLTV. Na pewno najstarszy w Tier 1, bo ma aż 34 lata i profesjonalnie w CS-a gra od 2006 roku, czyli od 18 lat. Łącznie wygrał 56 turniejów, a jego pierwszym był DS Rack Land #3, na którym grał w drużynie Full Gaming, a było to w 2010 roku. Jego największą wygraną za pojedynczy turniej jest ta za wygranego Majora w Antwerpii, za którego drużynowo dostali 500 tysięcy dolarów, a łącznie za wszystkie turnieje wygrał prawie 2 miliony, co czyni go czwartym najlepszym graczem pod tym względem. Prime Karrigana to w sumie trwa obecnie, bo podczas obecnej przygody w FaZe wygrał najwięcej, a drugie najwięcej miał podczas pierwszej przygody z FaZe, więc ewidentnie gra w FaZe mu służy. Dodatkowo grał aż na 18 majorach, co jest drugim najlepszym wynikiem. Do tego w 2011 roku znalazł się na 8. miejscu w rankingu graczy HLTV, no i ma również dwa MVP na swoim koncie. Jedno z CS 1.6, a drugie z CSGO. Więc jak widzicie, trochę tego jest, a to dopiero miejsce 10. Na kolejnej pozycji jest Edward, czyli kolejny bardzo legendarny gracz. Zawodową grę zaczął już w 2001 roku, a zakończył w 2021 roku, więc grał aż przez 20 lat. Łącznie wygrał 58 turniejów, a jego pierwszym wygranym jest w zasadzie jego pierwszy turniej na Wikipedii, którym było C-Club Open 2004. Natomiast największym wygranym turniejem był Star Series E-League CSGO Sezon 7, za który drużynowo dostali 250 tysięcy dolarów. A łącznie za wszystkie turnieje wygrał 716 tysięcy dolarów. Edward jest strasznie pechowym zawodnikiem, bo aż 3 razy grał w finale Majora i wszystkie 3 finały przegrał, co czyni go chyba największym pechowcem pod tym względem, a łącznie grał na 13 Majorach. Prime Edwarda to zdecydowanie czasy Navi, w którym tak naprawdę spędził większość kariery, no i z nimi wygrywał największe turnieje.
Edward również 3 razy znalazł się w top 20 HLTV, na 5. miejscu w 2010, 15 w 2011 i 16 w 2013, a MVP nie ma żadnego. No i mamy polski akcent w postaci Taza. I taki mały spoiler, jest to jedyny Polak w tym zestawieniu. Pewnie jesteście zdziwieni, że ze wszystkich polskich graczy akurat Taz wygrał najwięcej, ale mnie to absolutnie nie dziwi. Swoją karierę rozpoczął w 2001 roku, a zakończył w 2023, czyli grał profesjonalnie przez 22 lata, a po przejściu na emeryturę od razu został trenerem w G2, więc Taz dosłownie całe życie poświęcił dla sportu. Łącznie wygrał 58 turniejów, czyli tyle co Edward, tylko że Taz za te turnieje zarobił nieco więcej, bo 744 tysiące. Oczywiście liczę tutaj jedynie turnieje wygrane jako gracz, te jako trener się nie liczą. Pierwszą wygraną Taza był SSV Lenicland, którego wygrali jako Team Pentagram w 2004 roku. Natomiast największą wygraną jest ta za ELEAGUE Sezon 1, gdzie drużynowo wygrali 400 tysięcy dolarów. Wiktor w swojej karierze 12 razy zagrał na Majorze, z czego raz wygrał, a było to oczywiście w Katowicach w 2014 roku. Taz swoje najlepsze lata spędził oczywiście w Virtus.pro, lecz jako Team Pentagram wygrał równie dużo. Taz nie zdobył żadnego MVP w swoim życiu, ale myślę, że gdyby je rozdawali w czasach CS 1.6, to zdobyłby chociaż jedno. Za to Wiktor znalazł się na 6. miejscu w top 20 HLTV za 2011 rok. Na 7. miejscu mamy Apexa, czyli również bardzo legendarny gracz i najmłodszy na tej liście, bo ma tylko 31 lat. Swoją przygodę z CS-em zaczął w 2009 roku w CS Source, w którym nawet przez chwilę grał w Very Games, czyli drużynie, która totalnie zdominowała scenę Source'a. Łącznie wygrał 59 turniejów, za które łącznie zarobił ponad 1,5 miliona dolarów. A jego pierwszym wygranym turniejem był IEM Sezon 7 Finals, którego wygrał w 2011 roku, grając z Team Cypher. Natomiast jego największą wygraną była ta za WSG 2016, gdzie razem z EnVyUs wygrali aż 800 tysięcy dolarów. Apex grał łącznie na 18 majorach, co jest drugim najlepszym wynikiem, a wygrał dwa z nich. Jednego z EnVyUs, a drugiego z Vitality. Z kolejnych osiągnięć dwa razy znalazł się w top 20 HLTV, na 15 miejscu w 2014 i 18 w 2015, a w 2023 został wybrany Eaglem Roku. Niestety przez całą swoją karierę nie zdobył ani jednego MVP. Xizt, czyli kapitan chyba najbardziej utytułowanej piątki w historii, czyli oczywiście złoty skład NIP-u. Swoją karierę rozpoczął w 2008 roku, a zakończył w 2011, po czym został trenerem i obecnie trenuje NIP, więc wrócił na stare śmieci. Łącznie wygrał 60 turniejów, za które zgarnął 548 tysięcy dolarów, a jego pierwszym wygranym jest DreamHack Skalefeta 4, którego wygrał z jakimś miksem. Natomiast jego największą wygraną jest ta za StarLadder ELEAGUE Star Series sezon drugi, za którego razem z NIP-em wygrali 130 tysięcy dolarów. Jego prime to oczywiście czasy NIP-u, z którym wygrał wszystko, co tylko mógł. A grał łącznie na 11 majorach, z czego aż 5 razy był w finale, ale wygrał tylko jeden. Również 3 razy znalazł się w top 20 HLTV, na 18, 13 i 6 miejscu.
No i zdobył też dwa MVP za Tor Open 2012 i za DreamHack Malmo 2016. Przypominam, że na 25K subów ta koska leci do jednego z Was, więc subskrybuj kanał, mordo. Top 5 otwiera Bit, ale niech Was nie zmyli ksywa, bo jest to Bit z Brazylii, a nie z Ukrainy, który gra w Navi. Zapytacie pewnie, kto to kurwa jest, no i sam jestem bardzo ciekaw. Ma wygrane 62 turnieje, ale zarobił z nich tylko 80 tysięcy dolarów. Wygrane nafarmił głównie na małych turniejach w CS 1.6 i w CS Source, bo grał w oba. W CSGO też wygrał dużo bardzo małych, nic nieznaczących turniejów. Swoją karierę rozpoczął w 2003 roku, a zakończył w 2022, więc grał 19 lat, a w zasadzie to 17, bo miał 2 lata przerwy. Głównie związany z drużyną MIBR i grał nawet jednocześnie w dwóch dywizjach tej organizacji, w CS 1.6 i w CS Source. Obecnie jest ich trenerem strategicznym, cokolwiek to znaczy. Swój pierwszy turniej wygrał w 2007 roku, a było to SHG Open 2007. I co ciekawe, w finale pokonali płocki Team Pentagram. Natomiast jego największą wygraną jest ta za Fire E-League 2021, gdzie wraz z 9Z wygrał 50 tysięcy dolarów. Tak to nie ma żadnych większych osiągnięć, nie ma żadnego trofeum na HLTV, nigdy nie grał na Majorze i ogólnie był dosyć przeciętnym graczem. Na czwartym miejscu znalazła się kolejna legenda francuskiego CS-a, czyli MBK. Swoją karierę rozpoczął w 2009 roku w CS Source, w którym był częścią legendarnego Very Games i gra aż do dziś w Revelant Esports, w którym gra również nasz Polak rodak Reiko. MBK ma na koncie aż 67 wygranych, za które łącznie dostał 858 tysięcy dolarów. Jego pierwszym wygranym turniejem był pierwszy turniej w barwach Very Games, czyli LAN 79 2010, a największą wygraną jest WSG 2016, za które jako EnVyUs dostali 800 tysięcy dolarów. Jest to dokładnie ten sam turniej, który był największą wygraną Apexa, bo grali wtedy w jednym teamie. Prime MBK to zdecydowanie czasy LDLC i Envy, bo z nimi wygrał najwięcej. Z nimi też wygrał swoje dwa majory, jeden z LDLC, a drugi z Envy, a łącznie grał na 14 majorach. MBK trzy razy znalazł się w top 20 HLTV na 5, 17 i 9 miejscu oraz zdobył 4 MVP. Kapitan Mo. Pewnie absolutnie nic wam nie mówi ten nick. No i nic dziwnego, bo jest to chiński gracz, który większość kariery siedział w TyLoo, które totalnie zdominowało azjatycką scenę. Karierę zaczął jeszcze w CS 1.6 w 2011 roku i gra aż do dziś, a ma już 35 lat. Ogólnie drużyna, w której gra, czyli Steel Helmet, to <laughs> chyba jakaś chińska odpowiedź na Emeritus Banditos, bo mają średnią wieku powyżej 31 lat. Kapitan wygrał w swojej karierze zawrotne 79 turniejów i praktycznie wszystkie z nich to jakieś niszowe azjatyckie turnieje, przez co zarobił z nich ledwie 234 tysiące dolarów. Jego największą wygraną jest ta za StarLadder Imba TV Invitational Coping 2018, gdzie wraz z TyLoo wygrali 700, no 700, 75 tysięcy dolarów. Do tego grał na jednym majorze, gdzie odpadli w fazie legend. Oczywiście nie posiada żadnego MVP i nawet nie ma ani jednego trofeum na HLTV, czyli kolejny gracz z fiuta na tej liście, ale myślę, że tacy dodają trochę uroku do tej listy, bo gdybym miał ją robić po zarobionych pieniądzach, to byłaby strasznie nudna, bo byłaby złota piątka Astralis, do tego Karrigan, czyli już 6 Duńczyków i parę innych oczywistych graczy, a tak przynajmniej się można zaskoczyć. Zaskoczeń za to nie ma na drugim miejscu, bo znalazła się tutaj absolutna legenda CS-a, jeden z najlepszych graczy w historii tej gry, czyli GeT_RiGhT. Jest to gracz legendarnego składu NIP-u, który totalnie zdominował początki CSGO oraz w CS 1.6 grał w SK Gaming, które również totalnie dominowało w tamtych czasach. Swoją karierę rozpoczął już w 2003 roku, a zakończył w 2021. Łącznie wygrał 80 turniejów, z których zarobił 607 tysięcy dolarów. Jego największą wygraną jest ta za StarLadder ELEAGUE Star Series sezon drugi, gdzie jako NIP wygrali 130 tysięcy dolarów. GeT_RiGhT jest też totalnym rekordzistą, jeśli chodzi o osiągnięcia indywidualne. 6 razy znalazł się w rankingu HLTV, 2 razy na drugim miejscu za czasów 1.6, 2 razy na pierwszym miejscu na początkach CSGO i potem jeszcze na 11 i 18 miejscu w kolejnych latach. Do tego posiada A10 MVP i miałby ich o wiele więcej, ale kiedyś za o wiele mniejszą liczbę turniejów dawali te MVP. Jest również rekordzistą, jeśli chodzi o finały Majora, bo był tam aż 5 razy i to jeszcze z rzędu, ale wygrał tylko raz. A łącznie pojechał na 12 majorów. Absolutnie legendarny gracz i chyba trzeba zrobić jego historię w niedalekiej przyszłości. No i na pierwszym miejscu wieloletni kolega z drużyny GeT_RiGhTa, czyli Forest. Karierę rozpoczął również w 2003 roku i na Wikipedii pisze, że jest aktywny do dziś, ale od prawie roku nie rozegrał meczu na HLTV, więc chyba już zakończył karierę. Wygrał łącznie o jeden turniej więcej niż GeT_RiGhT, bo 81, za które dostał znacznie więcej, bo 740 tysięcy dolarów. Co ciekawe akurat, bo głównie grali razem. Wszystko inne ma dokładnie tak samo jak GeT_RiGhT, więc nie będę się tutaj powtarzał. I skupię się na indywidualnych osiągnięciach. Łącznie znalazł się 7 razy w rankingu graczy HLTV, z czego raz na drugim miejscu w 2013 roku. Do tego ma też 8 MVP. Na tych 10 graczy aż 3 to core złotego NIP-u, co nie dziwi, bo totalnie dominowali te 10 lat temu. Możecie napisać, kogo wam brakuje na tej liście. Z Polaków, no to na 17 miejscu jest jeszcze Neo ze 50 turniejami, a potem dużo, dużo niżej jest jeszcze Furlan. Trzeba zrobić niedługo najbardziej utytułowanych polskich graczy.